Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grać Stumble Guys. Teraz zaczniemy sobie może skina, mam ładnego skina. Dobra, zaczynamy grać. A żeby wylosowała się jakaś fajna rundka. Dobra, lecimy na rundę. Dobra, oby żeby się zlosowały te albo rasery. O nie, dobra, lubię tą miarę, tylko to jest trochę krótkie. Ale lecimy, mam nadzieję, że wygramy. Lecimy! Ło! Dobra, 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 biegniemy. Trzymajcie kciuki, muszę wygrać to. Tak. Tak. Muszę być blisko. Nie, nie, szybko, szybko, nie, nie, nie. Wow. To jako trzeci. Znaczy nie, jeszcze jako drugi. Lecimy. To chodzi. Dobra, pospejtujemy się jakiegoś bardzo blisko mety. I tego. Patrzę. Niektórzy stoją obok mety. O, na przykład oni stoją obok mety. Dobra. O, to jest nerw. Osiłek. O, to jest do mety. Widzę, że jednak to jest fajny skin, dinozaur. Wybieram na niego, chcę go, ale trochę mi to zajmie. Wybieranie, muszę na początku wybierać więcej skinów niż miałem. Jakaś łatwiejsza. Tak! Moja najlepsza mapa. Dobra. Dobra. Posłuchajcie śnieżynkę, może kogoś trafię. Trafiłem kogoś, widzicie tutaj zamrożonego, ale muszę jeszcze raz. Trafię tego dinozaura, bo nie może mieć takiego dobrego skina. Dobra, trafię byle kogo. Ła! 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 Zginę, zginę, ratunku. Dobra. Czekaj, bo mi się ślizgam. Nie, nie. Dobra.
Oj, już trudniejszy. Dobra. Nie, nie dam rady. Nie dam. Ach. To przychodzę? Słuchajcie, przeszłem, bo właściwie jak spadłem na dół, to runda już się skończyła. Leciałam na dół, ale wtedy jeszcze nie zginąłem i wtedy jakoś przeżyłem. Nic mnie już nie zadziwi. Dobra, ta runda jest fajna. Słuchajcie, ja mogę wygrać, naprawdę, bo ta runda jest bardzo fajna. Tylko w ogóle chyba to jest trzecia runda ostatnia. TP. Nie mam czasu. Dobra. Nie! Typie, typie. O Jezu. O, typie! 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 Nie! Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Ratunku! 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 O, oj, zginę. Nie. Dobra. Dzisiaj się zawiodłem. Jo, nie.